Witajcie. Ludzie od zawsze udomawiali zwierzęta. Konie, kozy, świnie, krowy oraz wiele innych. A gdyby wypuścić je na wolność, to co by się z nimi stało? Udałoby im się przeżyć? Zmieniłyby swoje zachowanie? Nikt tego oczywiście nie zrobi specjalnie. Ale jest takie miejsce na Ziemi, gdzie zdarzyło się tak samoistnie. Krążą plotki, że żyją tam prawdziwe mutanty. Dziś opowiemy o zwierzętach żyjących w miejscu, w którym wydarzyła się wielka tragedia dla ludzkości i wszystkich żywych istot. Awarię elektrowni jądrowej w Czarnobylu na Ukrainie, która miała miejsce w 1986 roku, uważa się za największą tego typu katastrofę w dziejach energetyki jądrowej. W przeciwieństwie do bomb zrzuconych na Hiroshimę i Nagasaki, eksplozja elektrowni przypominała bardzo potężną, brudną bombę. Głównym czynnikiem niszczącym było skażenie promieniotwórcze. Chmura z płonącego reaktora niosła materiały radioaktywne nad Europę. Po wybuchu ludzi z okolicy zdarzenia ewakuowano. Stworzono 30-kilometrową strefę zamkniętą, która do dziś jest powierzchniowym źródłem promieniowania. Bezpośrednio po katastrofie zginęło wiele zwierząt, które miały kontakt z silnie napromieniowanymi obiektami, na przykład z odłamkami czwartego bloku energetycznego, które wylądowały nawet kilka kilometrów od miejsca wybuchu lub z radioaktywnym pyłem. Drzewa w pobliżu elektrowni atomowej w Czarnobylu również ucierpiały na skutek promieniowania. Nazwano je Rudym Lasem, ponieważ pod wpływem promieniowania w przeciągu zaledwie 30 minut od wypadku igły zmieniły kolor na rdzawy. Podczas odkażania terenu obumarłe drzewa wyrwano z korzeniami i zakopano. Jednak nawet teraz na niektórych obszarach występuje silnie podwyższone promieniowanie tła. Wielu naukowców uważa jednak, że strefa wykluczenia pod nieobecność człowieka stała się swego rodzaju rezerwatem, w którym żyją rzadkie gatunki zwierząt. Istnieją nawet źródła, które podają, że zaobserwowano u nich mutacje. Mówi się o sumach zasiedlających wody zbiornika chłodzącego i kanał odpływowy. To tam widziano olbrzymie osobniki, niektóre z nich miały nawet 5 metrów długości. Rozeszły się pogłoski, że ryby zmutowały. Ale czy to prawda?
Po wypadku w elektrowni atomowej w Czarnobylu naukowcy i dozymetryści przeprowadzili połowy w stawach i rzekach strefy. Zdobycz oczywiście poddano testom. Ryby były bardzo radioaktywne, zwłaszcza te, które żyją w mule i żywią się mniejszymi stworzeniami. Od katastrofy minęło wiele lat. A w pobliżu elektrowni atomowej w Czarnobylu żyją ogromne sumy. Stwierdzono w nich ogromne ilości izotopów pierwiastków radioaktywnych, radionuklidów i zakazano ich łowienia z wyjątkiem połowów na potrzeby nauki. Sumy osiągnęły takie rozmiary nie z powodu promieniowania, ale dlatego, że nikt ich nie niepokoi, żyją długo i całe życie rosną. Ponadto mają tam jak pączki w maśle. Te inteligentne stworzenia osiedliły się w kanale odpływowym, przy którym znajduje się czarnobylska stołówka. Pracownicy elektrowni lubią je karmić. Sumy uwielbiają kiełbaski i gotowane mięso. To nie żadne mutanty, tylko sprytne stworzenia, które czasami jedzą nawet z ręki. Rzeczywiście, po katastrofie w Czarnobylu wielu naukowców spodziewało się gwałtownego wzrostu mutacji w przyrodzie. Promieniowanie wywołało wiele chorób, ale nie zaobserwowano wzrostu urodzeń dziwolągów. Zmieniły się jedynie niektóre drzewa w Rudym Lesie. Dla zwykłych ludzi zmiany są niezauważalne. Dziś strefa zamknięta wokół elektrowni atomowej w Czarnobylu stopniowo przekształca się w rezerwat dla dzikich zwierząt. To wyjątkowy obszar. Pokrywa go gęsta roślinność. Schronienie znalazły tu setki gatunków zwierząt. Wśród nich są te wpisane na listę Czerwonej Księgi. Można tu spotkać lisy, wilki, zające, jelenie, dziki i wiele innych gatunków. W tutejszych torfowiskach i gęstych zaroślach leśnych swoje siedliska znalazły rzadkie, zagrożone wyginięciem gatunki ptaków, takie jak puchacz, bocian czarny czy bielik. Rysie, borsuki i wydry, które też są pod ochroną, znalazły miejsce do życia nad tutejszymi rzekami z dala od ludzi. Naukowcy zauważyli w zonie korzystne warunki dla rozwoju dzikich zwierząt i w 1998 roku sprowadzili konia Przewalskiego z rezerwatu biosfery Askania Nowa. Koń Przewalskiego to ostatni gatunek dzikich koni na Ziemi. W swoim naturalnym środowisku został wytępiony przez ludzi w XX wieku i wpisany do Międzynarodowej Czerwonej Księgi ze statusem na skraju wyginięcia. Było to jedyne wolno żyjące stado koni Przewalskiego liczące 20 osobników. W strefie wykluczenia konie dobrze się zadomowiły i kilkakrotnie zwiększyły swoją liczebność. Dziś stanowią jeden z najciekawszych obiektów badawczych, który nieustannie znajduje się pod obserwacją naukowców. Niestety do zony trafili też najwięksi wrogowie zwierząt – kłusownicy.
Również konie padają ich ofiarą. Na początku grudnia 2019 roku nieznane osoby zamocowały pułapki z drutów, w które złapało się źrebie i dorosły osobnik. Mimo wszystko osiedlenie koni Przewalskiego w zonie należy uznać za sukces. Z czarnobylskiej lekcji można wyciągnąć ważne wnioski. Pod nieobecność ludzi strefa wykluczenia stała się rajem dla dzikich zwierząt, co powinno nas skłonić do zastanowienia się nad wpływem działalności człowieka na naturalne ekosystemy. Gdy w pobliżu nie ma ludzi, przyroda rozkwita nawet w warunkach skażenia radioaktywnego. Jak podaje stacja BBC, w 2014 roku naukowcy umieścili tam 42 kamery z detektorem ruchu. Rzeczywiście zaobserwowano pewne mutacje. Wśród ptaków bardziej powszechne są albinosy. Długość życia zwierząt uległa niewielkiemu zmniejszeniu. Gryzonie dają mniej potomstwa. Ogólnie jednak wysoka radioaktywność nie ma szkodliwego wpływu na florę i faunę. Wydaje się, że w perspektywie średnioterminowej obecność człowieka, a także efekty jego aktywności mają znacznie bardziej negatywny wpływ na dziką przyrodę niż katastrofa nuklearna. BBC powtórzyło słowa hiszpańskiego biologa Germana Orizaoli. Na terytorium Czarnobyla żyją jednak nie tylko zwierzęta, mieszka tam ponad 1000 osób. Są to pracownicy elektrowni, technicy i naukowcy. Ponadto na terenie strefy wykluczenia mieszkają samoosadnicy. Osoby, które odmówiły ewakuacji ze skażonego terytorium i opuszczenia swoich domów. Do 2017 roku w strefie znajdowały się 84 osoby. Są to zwykle osoby starsze, które mieszkają w opuszczonych kilkuosobowych wioskach. Zdarzają się też ludzie żyjący samotnie. Co więc takiego znaleźli naukowcy w Czarnobylu, co ich tak zaskoczyło? Otóż natrafili oni na stado zdziczałych krów. Ale skąd one się tam wzięły? Jak się okazało, krowy pojawiły się po śmierci samoosadników. Po pewnym czasie zdziczały i przystosowały się do nowych warunków. Wszystkie zwierzęta są zdrowe. Krowy z powodzeniem potrafią przetrwać śnieżną i mroźną zimę, jak donosi strona rezerwatu promieniowania i biosfery środowiskowej na facebookowym profilu. Naukowcy twierdzą, że stado różni się od krów domowych tym, że jest zorganizowane, spójne i zawsze działa zgodnie. Poza tym zdziczałe zwierzęta uważnie pilnują swoich młodych, cielęta zaś wybierają najbezpieczniejsze miejsce w stadzie. Między dorosłym buchajem a krowami. Według naukowców młode pokolenie jest doskonale przystosowane do warunków życia na wolności. Co znaczy, że zwierzęta w ogóle nie potrzebują ludzi, wręcz przeciwnie, świetnie czują się bez nas.
To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie udostępniać filmiku znajomym i do zobaczenia wkrótce.